Witam Was bardzo serdecznie z tej strony MRminiu z portalu P T F O kropka P L, a dziś pierwszy odcinek z cyklu Koszary w przypadku Battlefielda jeden. Jeżeli jesteście z nami od niedawna lub też nie mieliście wcześniej okazji pooglądania żadnego odcinka z tej serii, do czego serdecznie zachęcam, to omówię jedną klasę żołnierza z konkretnym zadaniem, z konkretnym sposobem gry, dobiorę do niego najlepsze uzbrojenie i wyposażenie według mojego uznania i potem porozmawiamy sobie odnośnie tego, jak właśnie najlepiej grać z tym wyposażeniem, z tym uzbrojeniem. Dam kilka rad, no i rozpoczniemy sobie taką dyskusję. Wy napiszecie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, co sądzicie na temat tego wyposażenia, tego uzbrojenia i czy wam także się sprawdza taka właśnie kombinacja. Jeszcze zanim przejdziemy do tematu, krótkie takie ogłoszenia albo wytłumaczenie, dlaczego nie było strzelnicy w piątek. Otóż w ramach mojej wrodzonej gracji wylałem sobie w zeszłym tygodniu, pod koniec tygodnia, herbatę na laptopa. No i przez kilka dni w ogóle pod znakiem zapytania stało to, czy przez dłuższy czas nie, nie będą pojawiać się odcinki, ponieważ no oczywiście zabrakło mi sprzętu. Na szczęście udało się go odratować. Jest prawie w pełni sprawny, jest na tyle sprawny, aby nagrywać kolejne materiały, przygotowywać komentarze. Także kolejne odcinki już powinny, miejmy nadzieję, pojawiać się bez większych komplikacji. No ale wracamy sobie do naszego dzisiejszego tematu, a będzie nim zwiadowca, agresywny zwiadowca, czy agresywny snajper, raczej zwiadowca, bo tak też ta klasa w Battlefieldzie jeden się nazywa. Dlaczego od niego zaczynam? Otóż jeżeli śledzicie P T F O kropka P L od dawna, chyba od samego początku musielibyście mniej więcej śledzić, to wiedzielibyście, że ja się właśnie od tego wywodzę. Ja zacząłem grać jako snajper i szczególnie jako agresywny snajper zawsze lubiłem grać. Um, to sprawia mi najwięcej przyjemności, najwięcej frajdy i też oczywiście od tego, jeżeli chodzi o Battlefielda jeden, e, zacząłem. A więc jak um, przede wszystkim uzbroiłbym i wyposażył takiego żołnierza i jak, um, jakie wyposażenie uzbrojenie sprawdzało mi się najlepiej? Otóż jeżeli chodzi o broń główną, to będzie to Gewehr M dziewięćdziesiąt pięć w wersji, w wariancie właśnie karabinka. Dlaczego taki? Nie będziemy go omawiać teraz super dokładnie, bo to nie strzelnica, ale kilka podstawowych parametrów. Przede wszystkim szybkostrzelność. Prawie najlepsza w grze jest jedna broń z klasy zwiadowcy, która ma lepszą szybkostrzelność, ale ona mi nie podeszła osobiście. Po drugie, prędkość wylotowa całkiem zacna i pozwala walczyć nawet na średnim i średnio długim dystansie, pomimo pozostałych parametrów. O tym sobie powiemy za chwilkę. Po trzecie, kwestia tego, że mamy magazynek, więc szybko możemy wymienić wszystkie kule, znaczy wszystkie naboje. No niestety jest ich tylko pięć, no ale tak jak mówię, kwestia magazynka nam tutaj pomaga. A po czwarte, najlepszy A D S, jeżeli chodzi o bronie właśnie klasy snajpera w ruchu, a także bardzo dobry hipfire, co nam oczywiście pomaga właśnie w walce na tym najkrótszym dystansie. Jeżeli chodzi o Gewehra, to trzeba jeszcze wspomnieć o tym, że on nie ma tego systemu sweet spot, czyli takiego zakresu, zasięgu, na którym zabija jednym strzałem w korpus, czyli nie ma maksymalnych stu obrażeń. Maksymalny jest dziewięćdziesiąt, potem odpadają do minimalnych siedemdziesięciu dziewięciu. A więc na każdym dystansie potrzebujemy przynajmniej dwóch trafień, no a na każdym dystansie zabijamy też jednym headshotem, więc jak dla mnie taki kompromis bardzo dobry i tak jak mówię, najlepiej mi się ta broń sprawdzała. Powiedzmy jeszcze trzy słowa o tym, jak sobie tego Gewera poskładałem, ponieważ to jest dość istotne w tym przypadku. Otóż nie używam bagnetu z dwóch przyczyn. Po pierwsze dlatego, że ym, posiadając bagnet czasami odpalała mi się przypadkowa szarża wtedy, kiedy chciałem skorzystać z tej broni do walki wręcz. Jeżeli gramy agresywnie, jesteśmy blisko przeciwnika, to często taka sytuacja się zdarza i wtedy oczywiście <laughs> rozpoczynałem bieg donikąd. Za mały był dystans pomiędzy mną a przeciwnikiem przeważnie, żeby go trafić, więc przebiegałem obok niego i wtedy dostawałem w plecy, jeszcze drąc się po drodze, zwracałem uwagę na siebie, no i to raczej oznaczało moją śmierć. A po drugie zauważyłem, szczególnie na przypadku przeciwników, że bagnet często zdradza pozycję wtedy, kiedy ktoś myśli, że jest schowany za rogiem, albo celuje sobie przez okno, albo przez jakąś szparę, albo za jakiegoś kamienia głazu, to ten bagnet wystaje, pomimo tego, że lufa nie wystaje, no i on zdradza pozycję i ja często tak zauważam przeciwników, wiem, że tak byłoby i w moim przypadku, tak więc z tego bagnetu rezygnuję. Jeżeli chodzi o lunetę, to oczywiście mamy tutaj coś na kształt kolimatora. Ja do niego wybieram przybliżenie razy dwa, jest to moim zdaniem idealne zestawienie właśnie na ten yy, taki agresywny styl gry, to przybliżenie razy dwa z tym kolimatorem jest idealne, mi się z tego świetnie celuje, pomimo tego, że ramka, tak jak widzicie, nie jest najmniejsza, plus jest ten taki, taki prostokąt, na którym ten cały kolimator się trzyma. Nie przeszkadza mi to, super mi się z tego strzela, nie wiem z czym to jest związane, ale zawsze jest tak, wiecie jak to jest, że ma się taką swoją ulubioną broń, ma się ten ulubiony celownik i, i z nimi wszystko jest ok. Jest na tyle ok, że jak przygotowywałem się do tego odcinka i sprawdzałem sobie statystyki, okazuje się, że mam z nim prawie pięćdziesiąt procent celności, czyli praktycznie co drugi strzał z tej broni trafiam. Takich statystyk nie miałem z żadną bronią w żadnej grze F P S do tej pory, no może poza jakimiś R P G-ami czy, czy shotgunami, które oczywiście zaliczają każdą kulkę, to na to bym nie zwracał uwagi, ale jeżeli chodzi właśnie o takie karabiny czy karabiny wyborowe, no to taka celność, przynajmniej w moim przypadku, to jest coś, co zwróciło moją uwagę, tak jak mówię, co drugi strzał celny, tak więc naprawdę, naprawdę fajnie mi się z tą bronią biega. Ok, tyle na temat broni głównej, teraz y, broń osobista, to jest M dziewiętnaście jedenaście. Dlaczego? Dlatego, że bardzo tą broń lubię po pierwsze, a po drugie jest bardzo dobra, jeżeli chodzi o dobijanie przeciwników. Nie potrzebuję tutaj świetnego rate of fire, raczej niezawodność, raczej właśnie ta celność i ten damage, który jest potrzebny, żeby załóżmy na tym średnim dystansie, jak kogoś trafimy, zadałem mu około siedemdziesięciu pięciu, siedemdziesięciu, osiemdziesięciu powiedzmy punktów obrażeń, bo tu mamy minimalne siedemdziesiąt dziewięć, no to te dwadzieścia spokojnie z tego M dziewiętnaście jedenaście powinniśmy uzyskać i taki jeden strzał powinien tego przeciwnika dobić. Przechodzimy teraz do wyposażenia i tutaj dwa tak zwane z angielskiego no-brainery, czyli takie pozycje, które wybieramy na sto procent, przynajmniej ja je wybieram. Pierwszy to jest flara. Nie wyobrażam sobie grania zwiadowcą w jakimkolwiek zestawieniu bez flary. Moim zdaniem w ogóle flara to jest najlepszy bezapelacyjnie gadżet w całej grze. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze nie mamy oznaczenia przeciwnika na minimapie ani tego oznaczenia trzy D w grze, kiedy strzela. To, co mieliśmy w Battlefieldzie cztery, czyli sam odgłos wystrzału, to tylko na słuch możemy go brać, z czego ja zresztą często korzystam. Więc flara nam tych przeciwników oznacza. Po drugie, flara bardzo dobrze spisuje się do tego, żeby wykurzyć przeciwników z jakiegoś miejsca albo ograniczyć ich możliwość właśnie przemieszczania się w tych kierunkach, które chcielibyśmy zamknąć. O tym sobie powiemy troszkę później przy sposobie gry. W każdym razie, tak jak mówię, to jest gadżet numer jeden i bez niego raczej na pole bitwy bym jako zwiadowca, szczególnie właśnie agresywny, nie wybierał. Druga, drugi gadżet to jest amunicja K, można powiedzieć ta amunicja przeciwpancerna, która zadaje obrażenia wszelkiego rodzaju pojazdom. Już chyba kilka słów na ten temat mówiłem, ale powtórzę. Część osób uważa, że jest mało efektywna, tam niektórym czołgom to pięć zabiera, jak dobrze trafimy. Oczywiście trzeba uważać też, żeby pod odpowiednim kątem strzelać. Niektórzy mówią, że to mało, niektórzy mówią, że to dużo. Ja uważam, że to jest w sam raz i to jest super gadżet. Po pierwsze do tego, żeby czołgi straszyć, a po drugie przerywać im proces reperowania. Oczywiście jeżeli czołg będzie mocno uszkodzony, to można go także zniszczyć i już nie jeden, nie dwa, myślę, że kilkadziesiąt czołgów tą amunicją K zniszczyłem. No i jest bardzo dobry do um, uszkadzania i niszczenia samolotów. Jeżeli samolot przelatuje blisko nas, można uszkodzić mu skrzydło, można uszkodzić mu silnik i można nawet zestrzelić um, kilkoma celnymi strzałami właśnie z tej amunicji K samolot. Także jeżeli tylko jakiś widzicie, macie amunicję K, bez krępacji powinniście jej używać. Jako broń do walki wręcz ostatnio używam maczugi Bartka. W końcu udało mi się te puzzle pozbierać. Czekałem na tę broń, ma świetne animacje właśnie zabicia, bardzo mi się podoba, bardzo jest fajna, więc z niej sobie korzystam. Topór, z którego korzystałem do tej pory, był o tyle lepszy, że topór, nie wiem czy wszyscy wiecie, pozwala nam przecinać druty kolczaste na tych zasiekach, więc jeżeli chcemy się przedostać przez zasieki, normalnie nie można przeskoczyć. Jeżeli chcemy się przedostać przez zasieki, to możemy właśnie z takiego topora skorzystać, żeby te druty przeciąć i, i znaleźć sobie nową drogę przejścia. No ale tak jak mówię, ten, ten czynnik taki, że tak powiem, fajności <laughs> na rzecz maczugi Bartka przemawia, poza tym taki polski akcent, więc jak miałbym z tej maczugi nie korzystać. No i tak wygląda uzbrojenie, tak wygląda wyposażenie tej klasy zwiadowcy w wersji agresywnej, dla mnie najlepszej. No a teraz powiedzmy sobie kilka słów, albo nawet dużo słów o sposobie gry i o tym, jak ja korzystam z tej klasy i jak ja uważam, że najlepiej ona się sprawdza. W jaki sposób gramy?
No agresywny. To jest y, y, chyba oczywiste i rozumie się samo przez się, więc wbrew temu, co mogłoby się wydawać i wbrew temu, jak snajper przeważnie gra, y, gramy raczej w pierwszej linii frontu. Ja zawsze jestem pierwszy na fladze, staram się być, e, czy też przy celu, przy rozbrajaniu, przy uzbrajaniu, ponieważ mamy naprawdę duży potencjał, jeżeli chodzi o zadawanie obrażeń. A po drugie mamy taki gadżet, czyli flara, która pozwala nam przekazać bardzo dużą ilość informacji naszemu zespołowi i nam oczywiście. Jeżeli umieścimy dobrze jedną i drugą flarę, jesteśmy w stanie bardzo dużą część mapy, szczególnie przy takich trybach jak załóżmy szturm, czy też operacje, gdzie raczej w pobliżu tych, tych celów, w pobliżu tych, nazwijmy to, M komów, musimy się, czy tych, czy tych budek z radiem musimy się znaleźć. I wtedy jesteśmy w stanie przekazać bardzo dużo informacji. Jeżeli mielibyśmy grać jako snajper taki grający z dystansu, oczywiście tych flar na taki dystans kilkuset metrów nie będziemy w stanie wystrzelić, no i ta informacja drużynie nie będzie przekazana. Jak już jesteśmy przy flarach, to jak ich najlepiej używać? Tak jak już wspomniałem wcześniej, należy ją moim zdaniem wystrzelić w to miejsce, gdzie spodziewamy się wroga, dokładnie w to miejsce. Jeżeli jest to pomieszczenie, to strzelajmy tam w ten róg, gdzie spodziewamy się przeciwnika, bo raz, że go zdezorientujemy, dwa, że możemy go podpalić. Podpalony przeciwnik myśli przede wszystkim o tym, żeby się ugasić, nie myśli o walce i wtedy bardzo łatwo jest takiego przeciwnika zabić. Poza tym zadanie tych kilku czy kilkunastu procent obrażeń pozwala nam przeważnie wtedy na bliskim dystansie zabić jednym strzałem, bo mamy dziewięćdziesiąt na najbliższym dystansie, więc wtedy wpadamy do budynku, jeden strzał i przeciwnik leży, nie musimy go dobijać z pistoletu i jeden, że tak powiem, problem z głowy. Drugi sposób dobry na korzystanie z flar to jest wystrzelanie jej tam, gdzie nie chcemy, żeby przeciwnik się znalazł. Jeżeli wiemy, że załóżmy ktoś próbuje nas raszować i znajdujemy się w budynku, możemy strzelić w okolice wejścia, wtedy wiemy, że raczej tym wejściem nikt nie wbiegnie, a jak wbiegnie, to się podpali, więc po raz kolejny będzie rozkojarzony, będzie chciał się jak najszybciej zgasić, pewnie będzie chciał paść na ziemię, my wtedy będziemy mogli go dobić z naszej snajperki, no i po raz kolejny po problemie. Nie szczęćmy tych flar, jeżeli oczywiście jest taka okazja, to, to ich używamy, jeżeli tylko znajdziemy jakąś skrzynkę, to jeżeli chcemy dobrać szybko flary, też taka podpowiedź, zmieńmy, weźmy ten gadżet do ręki, czekajmy z tym pistoletem na flary w ręce, bo zawsze dobieramy najszybciej to, ten gadżet, że tak powiem, czy, czy, czy naboje do tej broni, którą aktualnie mamy na wyposażeniu, czyli jak sobie wybierzemy właśnie flary, to najszybciej te flary będziemy dobierać i ja też tak starałem się czynić jak najwięcej tych flar, bo moim zdaniem to jest najcenniejszy zasób, jeżeli chodzi o w ogóle o zwiadowcę. Kolejna sprawa, która też wiąże się troszkę z flarami, to jest właśnie obserwacja minimapy. Grając zwiadowcą, a szczególnie agresywnie, w ogóle grając jakąkolwiek klasą agresywnie, bardzo istotne jest to, żeby wiedzieć, gdzie znajduje się przeciwnik. Jeżeli nie widzimy go konkretnie na minimapie, to przewidywać, gdzie się on znajduje i planować ścieżkę poruszania się tak, aby wiedzieć, co zrobimy w danym konkretnym przypadku. Będzie tam przeciwnik, co wtedy chcemy zrobić? Nie będzie tam przeciwnika, co chcemy zrobić? Planować tak z przynajmniej dwa ruchy do przodu, szczególnie właśnie poruszając się z karabinem, musimy pamiętać, że mamy jeden strzał, następny oddamy mniej więcej po sekundzie. Mamy oczywiście broń osobistą, ale jeżeli przeciwniku będzie dwóch, trzech, no to naboi nam nie wystarczy, a na pewno nie wystarczy nam czasu, żeby się nimi wszystkimi zająć, więc musimy mieć jakąś osłonę, więc jeżeli chcemy podejmować taką walkę, to musimy mieć właśnie jakiś kamień, no cokolwiek, za czym możemy się schronić, no nie chcemy robić tego na otwartej przestrzeni, szczególnie, że jesteśmy bardzo narażeni na system przygwożdżenia. Jeżeli mielibyśmy się strzelać z kimś albo z więcej niż jednym przeciwnikiem i zostaniemy przygwożdżeni, to praktycznie tracimy naszą główną przewagę, którą jest dokładność i celność. Wtedy na sto procent trzeba się wycofać, wtedy na sto procent trzeba znaleźć na chwilę schronienie, żeby ten właśnie efekt przygwożdżenia nam zszedł i możemy ponownie podjąć walkę. Ja stosuję często taką zasadę, że próbując przemieszczać się, próbując pokonywać kolejne odcinki, zastanawiam się, która flanka jest dla mnie, bo zawsze mam lewą, prawą stronę, no to jest oczywiste, przód i tył. No z tyłu zakładamy, że raczej nie powinniśmy mieć zagrożenia, bo stamtąd przyszliśmy. Jeżeli to zagrożenie pojawi się za plecami, mielibyśmy się o to martwić, może tak, to wtedy coś robimy nie tak, albo nasz zespół nas zawodzi, no już na to nic nie poradzimy. Więc mamy lewą, prawą flankę. Ja staram się zawsze robić tak, żeby sobie odcinać jedną flankę i zajmować się tylko jakby um, tym, tym dystansem, czy, czy tym horyzontem po jednej stronie. Jak jestem pewny, że on jest e, czysty, to wtedy zajmuję się drugim, żeby, prawda, nie mieć tego mm, tych stu osiemdziesięciu stopni, które muszę, że tak powiem, obsłużyć. No też nawet mierzenie na takim, na, na takim dystansie czy na, na takiej rozpiętości nie jest zbyt dobre, więc tak jak mówię, odcinam sobie jedną flankę przez jakąś osłonę, ostrzeliwuję jedną stronę, jak wyeliminuję przeciwników, nie ma zagrożenia, dopiero wtedy przechodzę na stronę drugą. Jak widzę, że, że tak powiem, cały przód mam wolny, no to przesuwam się dalej i to przeważnie się sprawdza. Tak jak mówię, mamy broń, która pozwoli nam szybko poradzić sobie z jednym przeciwnikiem, z większą ilością będzie trudniej, dlatego staramy się dobierać tak te nasze walki, aby w takich sytuacjach się nie znajdować. Starać się, oczywiście musimy współpracować z zespołem, to co powiedziałem przed chwilą, i obserwujmy też minimapę właśnie pod tym kątem, gdzie giną nasi żołnierze z naszego zespołu, gdzie jest ich więcej, gdzie jest ich mniej. Jeżeli nie ma w danym rejonie naszych żołnierzy, to jest duża szansa, że tam będą żołnierze wroga, więc to też jest dla nas podpowiedź. Kolejna sprawa to jest umiejętne dobieranie priorytetów zagrożeń, a przez to także celów. Tak jak mówiłem przed chwileczką, nie powinniśmy się angażować w walkę więcej niż z jednym przeciwnikiem naraz. Więc jeżeli Patrzy na nas dwóch, trzech wrogów i wiemy, że oni nas identyfikują jako przeciwnika i chcą rozpocząć walkę, najlepiej jest się wycofać. Trzeba wiedzieć, czy należy się angażować w walkę, czy też chwilkę odczekać. Jeżeli ten przeciwnik jest w liczbie mnogiej, <laughs> że tak powiem, czyli jest ich dwóch, trzech, pięciu, dziesięciu, ale na nas nie patrzą lub też patrzy jeden z nich, to właśnie on jest dla nas priorytetem. Musimy eliminować wrogów tych, którzy znają naszą pozycję, którzy są dla nas zagrożeniem, a potem zajmować się kolejnymi. Tak jak mówię, my możemy wyeliminować kilku przeciwników w walce bezpośredniej pod rząd, nie ma problemu, o ile nie będziemy walczyć ze wszystkimi naraz, więc jeżeli widzimy jednego snajpera, czy jednego przeciwnika, który na nas patrzy, a obok leżącego nawet snajpera, który jest wygodnym celem, to na razie go sobie zostawmy. Załatwmy tego, który nas zauważył, a tamtym zajmiemy się później. Zanim on się zorientuje, co się dzieje i się odwróci, pewnie minie troszkę czasu, a dla nas najistotniejsze jest to, zresztą zawsze, nie tylko w przypadku tej klasy, ale tu już szczególnie, jest to, żeby eliminować tych żołnierzy, którzy nam bezpośrednio zagrażają. No i ostatnia sprawa, o której chciałbym dzisiaj powiedzieć w przypadku tego żołnierza. Być może to jest też rada uniwersalna, ale tutaj sprawdza się szczególnie e, mocno. Używanie każdej dostępnej pomocy, każdego pojazdu, każdego sprzętu, który tylko da nam przewagę. Trzeba troszkę umieć improwizować, grając tą klasą w ten sposób, w taki agresywny sposób. Trzeba wykorzystywać każdą przewagę, jaką tylko możemy zdobyć na polu bitwy, czy też jakieś działo stacjonarne, czy też jakiś jeep, czy cokolwiek, co, co pomoże nam się szybko przemieścić. I być może dlatego ja tą klasę tak lubię, być może dlatego ja tak lubię grać właśnie agresywnie jako zwiadowca, dlatego że to zmusza mnie do właśnie do ciągłego podnoszenia swoich umiejętności, do ciągłego e, szukania lepszych, nowych rozwiązań, do ciągłego rozwijania swojego stylu gry, a przez to daje ogromną satysfakcję, kiedy właśnie uda nam się jakiś taki killstreak super uzbierać, czy uda nam się jakąś taką fajną akcję e, odpalić, w której e, zaskoczymy przeciwnika jakimś niekonwencjonalnym zagraniem. I tego właśnie wam, moi drodzy, życzę. Życzę wam takich udanych akcji, życzę wam właśnie jak największych sukcesów w graniu takim agresywnym zwiadowcą. Uwierzcie mi, daje to um, ogromną, dużą frajdę. No jeżeli ktoś nie ma do tej pory przekonania albo um, okazji spróbowania, zachęcam serdecznie. Jeżeli macie swoje jakieś przemyślenia, swoje jakieś pomysły, zostawcie to oczywiście w komentarzach. Jeżeli materiał wam się spodobał, nie zapomnijcie lajkować, subskrybować, dodać portal do ulubionych, a my widzimy się ponownie w piątek, tym razem ze strzelnicą. Z tej strony odmeldowuje się już Miniu z P T F O kropka P L.